Ja podchodzę z ogromną pokorą do Michała Zaleskiego i jego wyników, które osiągał. Proszę pamiętać, że moje środowisko polityczne przegrało z Michałem Zaleskim, z Janem Wyrowińskim, z Marianem Filarem, postacią, no, którą zna każdy torunianin. To była nietuzinkowa postać, z Waldemarem Przybyszewskim i Tomaszem Lencem. My przegraliśmy, wystawiając największe osoby, które moje środowisko mogło mieć w mieście. Więc ja nie lekceważę Michała Zaleskiego, ale widzę, że nie podejmuje już działań, które podejmował kiedyś, bo po prostu nie będzie startował. Jak Państwo doskonale wiecie, prezydent zmienił nazwę swojego klubu.
Zmienił.
Klub i całe środowisko prezydenta nie nazywa się już Czas Gospodarzy Michała Zaleskiego, nazywa się Wspólny Toruń. Ja nie jestem politologiem, ale jestem przekonany, że każdy politolog odpowie, że rebranding polegający na usunięciu nazwiska lidera oznacza, że ten lider kończy swoją karierę. No, wydaje się, że to jest coś oczywistego. Druga rzecz, pan prezydent nie zabiega o głosy wyborców. No proszę zwrócić uwagę, co się dzieje w mieście. Zwyczajowa rzecz, którą zawsze robił, czyli spotkania z mieszkańcami, nawet nie jest zasygnalizowana. Ich po prostu nie ma. No, czym były te spotkania z wyborcami? Oczywiście poza formą informowania o tym, co robi, no były też formą zdobywania głosów. Pan prezydent nie zdobywa głosów. Pan prezydent konfrontuje się z mieszkańcami, temat, o którym dzisiaj rozmawiamy, więc nie zależy mu na głosach wyborców. Więc jestem przekonany, że jego środowisko polityczne i on sam podjęli już decyzję o tym, że startować nie będzie. To wskazują badania, które my prowadzimy jako Platforma. Na to też wskazuje, no to chyba co powszechnie już mieszkańcy czują, a co wyrażają nawet taksówkarze w rozmowach z gośćmi, którzy w Toruniu są. No tak się dzieje. No, przychodzi moment, w którym mieszkańcy po prostu mówią: dziękujemy, panie prezydencie, chcemy zmiany.
No, ciekawie, ciekawie pan to widzi. A w tym momencie uważa pan, że jeżeli by było, prezydent nie startuje, to ilu kandydatów?
Myślę, że będziemy mieli wtedy najcudowniejszy moment, którego już dawno nie widzieliśmy w historii Torunia. Będziemy mogli prowadzić wielkie, wielkie dyskusje o jego przyszłości, będziemy mogli prowadzić wielkie dyskusje o jakości usług publicznych, będziemy mogli prowadzić wielkie dyskusje o inwestycjach, bo będziemy mieli bez liku kandydatów.